Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, no i majówkowo, bo myślę, że dla wielu z Was jeszcze wciąż trwa długi majowy weekend. Słuchajcie, o ile w minionym tygodniu newsów z planszowego świata miałam istną lawinę i cały zasyp, o tyle dzisiaj będzie ich troszkę mniej, ale może dzięki temu moje gardło zdoła to udźwignąć. Trzymajcie za to kciuki, no i możecie przy okazji zostawić kilka kciuków w górę, a żebym miała widownię, no to będzie mi miło, jak dołączycie do grona subskrybentów, a ja już pozwolę sobie zacząć to wydanie Board News. Kto z Was nie chce przegapić przedsprzedażowej kampanii polskiej wersji językowej gry Darkest Doom, ten niech szykuje się na dziewiątego maja, bowiem właśnie wtedy ona startuje i potrwa do dwudziestego pierwszego maja. Odbywać się będzie tradycyjnie już na stronie wydawnictwa Czacha Games i tam już możecie zajrzeć i zapoznać się z tak zwanym draftem kampanii i zobaczyć, co wydawca dla Was przygotował. A jeśli chcecie zerknąć na samą grę, to możecie rzucić okiem na mój materiał. Jeśli chodzi o przedsprzedaż natomiast, to nie jest ona w żaden sposób limitowana, ale strona z draftem kampanii może ulec jeszcze zmianie. W ramach przedsprzedaży wydawca przygotował dla Was oczywiście grę podstawową, wszystkie odblokowane cele dodatkowe, a także trzy rozszerzenia. Będzie także pakiet reliktów, organizer, mata neoprenowa, dedykowane koszulki, metalowe monety, a nawet komiks i artbook. W tym roku, jak informuje wydawnictwo Galakta, zima pojawi się nieco wcześniej. Dla wszystkich z Was, którzy nie mogą doczekać się powrotu zimy właśnie, a właściwie to wiecznej zimy Paleoamerykanie wraz z dodatkami i jeszcze na dodatek z mamutem, tej jesieni w ramach dodruku ta planszówka oraz cały zestaw dodatków powrócą na sklepowe półki. Dla przypomnienia dla Was, akcja gry Wieczna Zima Paleoamerykanie rozgrywa się w Ameryce Północnej około dziesięć tysięcy lat przed naszą erą. Gracze poprowadzą swoje plemiona przez kilka pokoleń, przekształcając je ze skromnej grupy łowiecko-zbierackiej w rozwiniętą społeczność plemienną. Wieczna Zima to gra strategiczna, która łączy ze sobą mechanikę worker placement oraz deck building. Więcej o tej planszówce możecie posłuchać u mnie na kanale. Link do odcinka zostawię Wam w opisie poniżej. Początek miesiąca u wydawnictwa Portal Games, jak wiecie, oznacza początek przedsprzedaży. Tym razem są to majowe przedsprzedaże i w ramach tych możecie zamawiać już planszową, strategiczną grę Wilki. Wilki to pełna interakcji i mocno tematyczna gra o wilczych watachach i w tej grze gracz graczowi wilkiem. W trakcie rozgrywki będziecie tworzyć najsilniejszą wilczą watachę, starając się zdominować terytoria. Będziecie rekrutować również samotne wilki, a także, jak to wilki, polować na zwierzynę. Jednak należy uważać, kiedy postanowicie wkraść się na łowiska wrogich watach, bowiem wilki z waszego stada mogą przejść na ich stronę. Samą grę możecie już w ramach przedsprzedaży zamawiać od minionego piątku.
Kolejna przedsprzedaż od wydawnictwa Portal Games dotyczy mrocznej i limitowanej edycji gry Potwory w Tokio. Edycja kolekcjonerska Potworów w Tokio powraca w ramach wydania, które oddaje poniekąd hołd estetyce amerykańskich komiksów oraz filmów. Mroczna edycja Potworów w Tokio jest wydaniem specjalnym o jednorazowym nakładzie. Klasyczna planszówka o rozwoju kolei, której przedsprzedaż rozpoczęła się od wydawnictwa Portal Games, jest już dla Was dostępna i możecie ją zamawiać, a jeśli chcecie zobaczyć, czego spodziewać się po zawartości tego pudełka, to serdecznie Was zapraszam na naszą stronę Board News, gdzie Angelika zrobiła specjalnie dla Was unboxing tej planszówki. W grze Age of Steam celem graczy jest zapewnienie jak największych dochodów własnej firmie kolejowej poprzez budowanie połączeń i przesyłanie nimi towarów do miast. Kto z Was czeka na imprezową grę Czółko od wydawnictwa Portal Games, ten z pewnością ucieszy się informacją, że dodruk gry podstawowej, czyli Czółko, a także wersji junior oraz bez cenzury, ruszył już do magazynów śląskiego wydawcy. W tej grze będziecie musieli odgadnąć hasło, które znajduje się na karcie, którą to z kolei trzymacie na swoim czole, zgodnie zresztą z tytułem gry. W pudełku znajdziecie dwieście kart z hasłami w czterech różnych kategoriach oraz piętnaście różnych trybów rozgrywki. W tej grze mechanika worker placement została w bardzo sprytny sposób zaaplikowana, bowiem swoich robotników będziemy wysyłać na planszę, ale również z planszy zabierać ich z powrotem do swoich zasobów. Mowa tutaj o grze Najeźdźcy ze City od wydawnictwa Portal Games, które to właśnie pochwaliło się, iż otrzymało sample, czyli egzemplarz próbny tej gry, a która to powróci na sklepowe półki w ramach dodruku. Wydawca obecnie sprawdza egzemplarz, natomiast do druku tej gry możemy doczekać się w ramach tak zwanej akcji dodruk, którą być może pamiętacie, gdzie wydawca zbierał chętnych graczy, którzy byli zainteresowani powrotem tej planszówki na sklepowe półki. No i osiągnięto tutaj minimum, czyli trzystu pięćdziesięciu chętnych na to, aby zagrać w Najeźdźców ze City. Jedną z gier, która została zapowiedziana na ten rok przez wydawnictwo Portal Games, jest gra Crescent Moon, czyli Area Control dla od czterech do pięciu graczy i mam bardzo dobrą wiadomość dla tych z Was, którzy czekają na tę grę, bowiem jak poinformował śląski wydawca, za około dwa do trzech miesięcy gra powinna już być w Polsce, bowiem właśnie rozpoczął się jej transport. W tej planszówce każdy z graczy wcieli się w jedną z asymetrycznych postaci o unikalnych zdolnościach. No i jak to zwykle w tego typu grach bywa, będziecie musieli bardzo mądrze dobierać sojuszników, a także momenty, w których wbijecie im nóż w plecy. Jeśli chodzi o kolejną planszówkę od wydawnictwa Portal Games, a właściwie aktualizację o Too Many Bones, wzbudziła ona spore Wasze zainteresowanie. Otóż, jak informuje śląski wydawca, właśnie zakończył redakcję tłumaczenia, a sama gra trafiła już do składu. W tę grę będziecie mogli zagrać zarówno samodzielnie, bądź też razem z drużyną w kampanii dla od jednego do czterech graczy.
Każda bitwa, którą macie rozegrać, to niepowtarzalne wyzwanie do rozwiązania dzięki ponad stu unikalnym kościom, umiejętności i czterem postaciom o różnorodnych profesjach, o czym zapewnia wydawca. Wasza przygoda ma składać się z od ośmiu do dwunastu spotkań, a każde z nich to nowe wyzwanie, najczęściej kończące się bitwą. Wszelkie potyczki natomiast wiodą graczy do ostatecznego celu, czyli walki o zwycięstwo z wybranym bossem. Piszecie nam, że interesują Was bardzo wszelkie aktualizacje od wydawców, czyli co u danego wydawcy dzieje się, jeśli chodzi o zapowiedziane przez to wydawnictwo planszówki, a zatem kolejna aktualizacja od wydawnictwa Portal Games, tym razem będzie ona dotyczyła gry Circadians Nowy Świt. Teraz wydawca rozpoczął proces dokładnego sprawdzania sampla, czyli egzemplarza próbnego tej gry, czyli ekonomicznej planszówki opartej na mechanice wysyłania robotników, którzy w tej grze reprezentowani są przez sześciościenne kości. Gracze będą starali się jak najlepiej eksplorować nowo odkrytą planetę, zbierać będące tam surowce, rozwijać nowe technologie, a także handlować z tubylcami. Ta informacja może Was zainteresować, szczególnie że akurat Shema Phillipsa, którego pewnie kojarzycie z całej serii Zachodniego Królestwa, nie do końca łatwo powiązać z klimatami Mad Maxa. Okazuje się, że w przyszłym roku ma pojawić się planszówka, która właśnie będzie takim połączeniem, bowiem jest to gra autorstwa Shema Phillipsa, która przeniesie nas w klimaty podobne do Mad Maxa, a mowa tutaj o grze Storm Raiders. Podczas tej gry gracze będą eksplorować wyspy, odzyskiwać wraki statków pochłonięte przez wielką burzę, wykonując zlecenia i ulepszając swoje pojazdy. Muszą jednak uważać na potężną burzę, która otacza owe wyspy. Po sześciu rundach gracz z największą liczbą punktów prestiżu zostanie uznany za najwybitniejszego pogromcę burz. Czy mam tutaj jakichś miłośników grzybobrania? Nie musicie podnosić ręki. Myślę, że ktoś się znajdzie. No i mam dla Was całkiem ciekawą informację. Otóż wydawnictwo R and D Games zapowiedziało grę The Glade. I ma być to kafelkowa gra dla miłośników, no właśnie, przyrody i tej pamiętnej niegdyś gry grzybobrania, o której wspomniałam. W tej grze będziemy wypełniać swoją osobistą leśną planszę zestawami płytek, które zawierają i stworzenia, i liście, i owoce leśne. Podczas rozgrywki tworzymy więc zestawy płytek, aby umieścić jeden z muchomorów na centralnej planszy polany. Celem gry jest uzyskanie takiego zestawu kafelków, aby móc zebrać tego muchomora do swojego koszyka. Szybciutka informacja dla wszystkich miłośników gier fabularnych, nawet dla tych z Was, którzy jeszcze Nie zaczęli, ale mają ochotę. Otóż po pierwsze, na kanale możecie posłuchać sobie od Kacpra informacji na temat systemu Genesis. Natomiast druga informacja związana z R P G-ami dotyczy wydawnictwa Dark Rabbit, które uchyliło rąbka tajemnicy i poinformowało, że pracuje nad grą fabularną w świecie Thorgala. Ma być to w pełni polskie wydanie, tworzone właśnie przez Dark Rabbit we współpracy z pisarzem, czyli Łukaszem Orbitowskim, i ponadto możecie spodziewać się wielu ilustracji autorstwa Grzegorza Rosińskiego. Nie lada gratka dla wszystkich miłośników serii Unmatched. Tym razem chodzi o grę Unmatched, opowieści niesamowite, która w polskiej wersji językowej ukazać się ma dzięki wydawnictwu Ogry Games i właśnie rozpoczęła się przedsprzedaż tej gry, w ramach której gracze otrzymają gratis figurki Dummotów i Marsjanina. Natomiast po weekendzie cena tej gry nieco wzrośnie, a sama przedsprzedaż potrwa do dwudziestego pierwszego maja. Jej premiery możecie spodziewać się w czwartym kwartale tego roku. Mocne trunki, a raczej rywalizacja o dominację na rynku nielegalnej produkcji whisky. Takie właśnie klimaty proponuje Wam wydawnictwo Bored Games w ramach swojej najnowszej zapowiedzi, której możecie spodziewać się już w czerwcu, bowiem właśnie w czerwcu pojawić się ma ich najnowsza gra, czyli Kings of Chicago. Wszystko to zostanie Wam podane w ramach lekkiego, logicznego euro z mechaniką Area Control, o czym zapewnia wydawca. Tyle jeśli chodzi o nowości, a więc zbierzmy to w Waszą gorącą topkę, a konkretnie top piątkę. Jakie newsy cieszyły się największym Waszym zainteresowaniem w minionym tygodniu na Board News? Otóż piąte miejsce zajmuje zestawienie premier, które zostały zaplanowane przez wydawnictwa na maj i przełom maja oraz czerwiec, czyli taka nowa seria postów przygotowywanych specjalnie dla Was i bardzo się cieszę, mówię to w imieniu własnym i moich redaktorów Board News, że Wam się ona podoba. Przechodzę do miejsca czwartego. Tutaj znalazła się aktualizacja związana z najeźdźcami ze City, czyli dodrukiem tej gry, o czym usłyszeliście w dzisiejszym wydaniu. Na trzecim miejscu, jeśli chodzi o Wasze zainteresowanie, znalazła się kampania na razie angielskojęzycznej wersji, ale w czerwcu ma wystartować również polska wersja językowa gry Łowcy tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Więcej o tej grze możecie posłuchać i zobaczyć sobie w moim materiale. Również linka zostawię Wam w opisie. Na miejscu drugim z kolei kolejna aktualizacja, tym razem dotycząca gry Too Many Bones, która ma w polskiej wersji językowej zostać wydana przez Portal Games. No i pierwsze miejsce to informacja od naszego redaktora Kacpra, który specjalnie dla Was przygotował więcej informacji na temat systemu Genesis. Odcinek możecie zobaczyć sobie na kanale. Zostawię Wam również link, szczególnie dla miłośników er pe gów, ale nie tylko, bowiem możecie do tego uniwersalnego systemu sięgnąć i przeżyć przygody w dowolnym uniwersum.
Dzisiaj chciałabym Wam pokazać grę Ativa, której nazwa wywodzi się od regionu Ghany, gdzie zamieszkują owocożerne nietoperze. Wyliczone jest, że około stu pięćdziesięciu nietoperzy wystarczy, aby zalesić dwa tysiące akrów i to w odległości stu metrów od swojego legowiska. I o tym ta gra jest, która przeznaczona jest od jednego do czterech graczy od dwunastego roku życia. W trakcie rozgrywki każdy z graczy otrzymuje trzech robotników w jednym kolorze, planszetkę z surowcami oraz wioskę. Podobnie jak w rodzinnej wersji gry Agricola, którą prezentowałam Wam tydzień temu, Ativa również jest typowym worker placementem, co oznacza, że będziemy wysyłać naszych robotników na różne pola, aby wykonywać akcje związane z danym miejscem. W trakcie każdej rundy gracze mają do dyspozycji różne pola, które mogą przynieść korzyści, takie jak zdobycie kozy, dzikiego zwierzęcia, złota, nietoperzy, czy też rozszerzenia swojego terytorium. Istnieją jednak również pola, które mają edukacyjny charakter dla naszych wiosek, umożliwiając nam nie tylko uniknięcie zanieczyszczenia pól, ale także zapewniają przestrzeń do przechowywania nietoperzy oraz zdobywania punktów zwycięstwa pod koniec gry. Po zakończeniu każdej swojej tury gracze mają możliwość wysłania trzech nietoperzy na specjalną planszetkę, płacąc przy tym owocem, aby otrzymać do zasadzenia drzewo. Jak to bywa w grach autorstwa pana Rosenberga, po zakończeniu każdej rundy nadejdzie czas karmienia naszych wiosek. Im więcej wiosek, tym więcej musimy poświęcić, aby wyżywić naszych mieszkańców. Musimy dokładnie obliczyć różnicę pomiędzy populacją a ilością kóz, które dostarczają nam nabiał i również służą jako pokarm dla wioski. Dodatkowo, aby nakarmić ludzi, możemy zapłacić znacznikami w postaci kóz, dzikich zwierząt lub owoców, a w przypadku niewyedukowanych wiosek możemy poświęcić nawet nietoperza. Rundy są zliczane za pomocą specjalnych płytek, które kładziemy na planszy głównej i te przesuwając w lewo odliczają nam czas do końca gry. Gra trwa do ośmiu rund, gdzie po ósmej rundzie następuje karmienie rodzin i podliczanie punktów. Standardowo grę wygrywa gracz, który zdobył najwięcej punktów. Nie zapominając o najmłodszych graczach, dzisiaj chciałabym Wam pokazać nową linię z serii Baby Geek, gdzie między innymi dostaniecie memoski, które kierowane są dla dzieci od trzeciego roku życia i puszczają oczko dla rodziców. Geekowe memoski to pełnoprawna gra pamięciowa, w której odkrywamy kafle i staramy się znaleźć ich pary, zdobywając w ten sposób punkty. To, co wyróżnia tę grę, to obecność elementów geekowskich, które z pewnością rozpoznają fani Cthulhu, Trolla, King Konga i wielu innych stworów. Gra jest bardzo prosta, pięknie i ekologicznie wydana, a wnętrze pudełka oferuje również dodatkowe możliwości zabawy z naszymi pociechami. Znajdziemy tam miejsce na rysowanie portretów, zapisywanie swojego imienia oraz miejsce na odznaczanie swoich planów i nastrojów. Geekowe memoski to nie tylko dobra zabawa, ale także dobry sposób, aby nasze dzieci rozwijały pamięć i spostrzegawczość.
W ramach serii Baby Geek chciałabym Wam pokazać jeszcze drugą grę, którymi są geekowskie kontrasty. W pudełku znajdziemy piętnaście dwustronnych kart, które przedstawiają między innymi jednorożca, Pacmana, tiarę przydziału z Harry'ego Pottera, a nawet pierścień z Władcy Pierścienia. A co najważniejsze, grę możecie pokazywać już niemowlakom. W pierwszych tygodniach życia możemy pokazywać naszemu maluszkowi karty z odległości około dwudziestu centymetrów, a następnie możemy je wymieniać lub obracać, aby ukazać strony z kontrastami. To doskonały sposób, aby rozwijać percepcję wzrokową u dziecka. Gdy dziecko troszkę podrośnie, możemy zaproponować mu nowe zabawy z kartami. Możemy przesuwać karty do przodu i do tyłu, co pobudza zainteresowanie malucha. Dodatkowo możemy przyczepić karty do wózka i regularnie je zmieniać, aby wzbudzić ciekawość dziecka. Gdy nasze dziecko rośnie, rosną także możliwości, które gra nam oferuje. Między innymi możemy dać do rączki naszego dziecka karty, aby coś nam samo zaoferowało, lub usiąść i po prostu snuć opowieści na podstawie kart.
Hejże, tu Michał. Weirdwood Manor to kooperacyjna gra, w której od jednego do pięciu graczy będzie próbowała pokonać potwora buszującego po domu przed upływem czasu. Do dyspozycji graczy będzie sześciu bohaterów posiadających wyjątkowe zdolności i karty, a także różne poziomy trudności w graniu nimi. Z kolei potwory do pokonania w podstawowym wariancie są trzy. Każdy wprowadza unikalne mechaniki, w tym warunki zakończenia gry, i jest sterowany przez automę w postaci dedykowanych talii kart. Wraz z nimi zalęgły się również skarabeusze utrudniające wykonanie owego zadania, chociażby poprzez gaszenie świateł w pokojach. A skoro już o pomieszczeniach mowa, to najciekawszym z nich są zdecydowanie ruchome korytarze, które w formie pierścienia na planszy będą obracały się co jakiś czas, otwierając lub zamykając kolejne przejścia. Ponadto każda akcja, której się podejmiecie, będzie zajmowała trochę czasu, a ten z kolei wpływa na to, jak będziecie mogli poruszać się po budynku, jak bardzo wzmocni się potwór, z którym walczycie i ostatecznie, czy w ogóle zdążycie ubić go, zanim wskazówka wybije ostatnią rundę. Grę możecie przetestować na Tabletop Simulator, a czas na wsparcie macie do jedenastego maja. Teotihuacana chyba nie trzeba nikomu przedstawiać, ale gdyby ktoś nie wiedział, to jest to dość mózgożerna gra euro dla jednego do czterech graczy, w której budujecie piramidę, wielbicie bogów i popijając kakao zbieracie punkty zwycięstwa. Do gry ukazały się również dodatki, a aktualnie trwa kampania wersji Deluxe. Posiada ona między innymi nową oprawę graficzną wszystkich komponentów, z których również pozbyto się sporej ilości kartonu, zamieniając go na drewno z nadrukami. Dorzucono także mini dodatki, a nawet rozszerzenie wprowadzające piątego gracza. Oprócz tego playmaty i inne rzeczy, które, choć niepotrzebne, mogą uprzyjemnić rozgrywkę. Jeżeli więc jeszcze nie macie swojej kopii, czas na wsparcie tej edycji macie do dwunastego maja.
Forges of Ravenshire to gra dla jednego do czterech graczy, w której staracie się zdobyć jak najwięcej pieniędzy i reputacji, aby udowodnić gildii kowali, że to wy powinniście zająć miejsce zaginionego mistrza. Główną mechaniką jest tutaj budowanie silniczka oparte o kości i przerabianie surowców. Rozgrywka podzielona jest na cztery rundy odzwierciedlające pory roku, a te z kolei składają się z trzech faz: zbiorów, produkcji i końca sezonu. W pierwszej z nich umieszczacie jedną z trzech dostępnych kości w mieście, aby zebrać surowce w ilości równej wartości na kości. Następnie zabieracie inną kość z miasta i również na jej podstawie dostajecie surowce. Na koniec kładziecie żeton gildii na swoim warsztacie w miejscu odpowiadającym kolorowi dobranej przez Was kostki i wykonujecie wskazane tam akcje gildii. Kiedy wszyscy gracze wykonają trzy takie rundy, przechodzicie do fazy produkcji. Polega ona na umieszczeniu trzech dobranych przez Was kości na wybranych lokacjach i zgarnięciu wskazanych tam benefitów, opierając się o wartość na kości. Na koniec sprawdzacie, czy wykonaliście jakieś zlecenia i dostajecie za nie pieniądze lub reputację. Faza końca sezonu to po prostu uporządkowanie wszystkiego i przygotowanie się do ponownej rundy. Grę możecie przetestować na Tabletop Simulator, a także w aplikacji Sovranti, a czas na wsparcie macie do dwunastego maja. To tyle na dziś. Dzięki i do następnego.
Dzisiaj w dziale wydarzeń mam dla Was jeszcze pewną informację, która jest swoistym wydarzeniem, któremu bardzo mocno kibicuję i troszkę chcę się pochwalić w imieniu współtwórcy tej inicjatywy, który jest jednocześnie jednym z moich patronów i uważam, że takie akcje są po prostu na miarę złota. Otóż dotyczy to gry, w którą nie zagrałam, ale aż się prosi, żebym po nią sięgnęła, szczególnie, że dotyczy to Warhammera czterdzieści tysięcy. Mowa tutaj o grze Zakazane Gwiazdy, czyli strategicznej planszówce dla od dwóch do czterech graczy, w której będziemy, czy też w której kontrolujemy podczas rozgrywki jedną z potężnych frakcji właśnie z uniwersum Warhammer czterdzieści tysięcy. Sama gra nie jest żadną nowością, bo została wydana w dwa tysiące piętnastym roku, natomiast dodatek do tej gry już jest i to fanowski dodatek, dodatek, który zrobiony jest naprawdę z wielką pompą, mimo że tworzą go fani, a nie wydawca, to nie zabrakło i pudełka, i insertu, i figurek, a trzysta pięćdziesiąt egzemplarzy już zostało rozesłanych do Was, więc jak macie możliwość, to potwierdzajcie, kto otrzymał już swoje, swoje rozszerzenie, czyli duży dodatek, który wprowadza cztery frakcje. Słuchajcie, ja bardzo takim inicjatywom kibicuję, gratuluję współtwórcom, gratuluję Ci serdecznie, Michał, nie mogłam nie powiedzieć, więc trochę w imieniu właśnie mojego patrona chwalę się, abyście też wiedzieli, że tego typu akcje się dzieją.
Już za tydzień, moi drodzy, a konkretnie od dwunastego do czternastego maja, czyli od piątku przez sobotę aż do niedzieli, przez trzy dni, w Krakowie ma odbywać się, no zapowiada się naprawdę spora planszowa impreza na południu Polski. Mówię tutaj oczywiście o BookGame. Ja dzisiaj mam dla Was dziesięć wejściówek, więc jeśli wybieracie się do Krakowa, albo nawet jeśli się nie wybieraliście, to macie okazję te wejściówki zdobyć i wygrać. Ogłaszam więc konkurs. Jest to niezależny konkurs od tego, który trwa na naszej stronie na Facebooku. Tutaj zachęcam Was do komentowania. Szczegóły tego konkursu znajdziecie w opisie poniżej. No i rozstrzygnięcie będę musiała zrobić w takim razie przed następną niedzielą, aby każdy zwycięzca zdążył odebrać swoją wejściówkę i mógł tam dotrzeć. Zatem proponuję śledzić materiały na OnTable. Jak co niedzielę, tradycyjnie, tak i dzisiaj kącika z promocjami, specjalnie dla widzów Board News zabraknąć nie może. Partnerski sklep Księgralnia przygotował i dzisiaj na cały tydzień, czyli od niedzieli do piątku, jak zawsze, promocje dla Was. Szczegóły zostawiam Wam w opisie, a więc korzystajcie. No to tyle, moi drodzy, już nie męczę tego swojego gardła, kuruję się dalej i mam nadzieję, że widzimy się w tygodniu w materiałach. No i że ten odcinek Wam się podobał. Zostawcie kciuki w górę, jeśli tak jest. Życzę Wam dzisiaj miłej niedzieli, końcówki majowego weekendu i do zobaczenia w następnym nagraniu. Trzymajcie się, cześć!
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from? A scene that keeps playing on repeat ignores the rule of thumb. Oh, where does it come from? Oh, where does it come from? All your emotions with your heart on your sleeve, it won't fade until you paint it black.